Dzień dobry. Proszę Państwa, uzupełnienie materiału o skandalicznie wykonanym pierścionku z sieciówki. Pierścionek już jest naprawiony, szyna została wymieniona na taką szynę, jaka powinna być tu od początku zamontowana, czyli z grubego, z grubego płaskownika. Kamień brakujący został uzupełniony. Słuchajcie, okazuje się tak, że to wyglądało, że jest z białego złota, to nie było z białego złota, tylko z żółtego. Oczywiście odlewane, szyna cienka jak poprzednio, że sama się gięła. Biza też cała pracowała i no to, że się nie ugięła, to tylko dlatego, że z reguły uszkodzeniu ulega najsłabsze ogniwo łańcucha, więc akurat szyna tutaj była naj, najcieńsza i najsłabsza w tym wszystkim. W tym momencie szyna, która została dołożona, stęży całą, całą bizę, która jest no, dalej rachityczna, no ale, ale jest jaka, jaka jest, się nic nie zrobi. Klientka zakochała się w tym pierścionku, więc po prostu taki chce i, i już. Okazało się, że to nie jest białe złoto odlewane, tylko że to jest odlewane żółte złoto. Oczywiście z dużą ilością cynku, więc zero twardości. Wszystko jak glina, wszystko się łamie, gnie. Tutaj szyna została wykonana z białego złota, które jest co do zasady twardsze od złota żółtego. No i, no i to wszystko zaczęło w tym momencie wyglądać. Generalnie zwracajcie uwagę na to, co kupujecie. Jeżeli wyrób jest za lekki, zbyt rachityczny, szyna pierścionka jest cienka, szyna nie ma co najmniej półtora, no może nie co najmniej, ale między milimetr a półtora milimetra grubości. Jeżeli pierścionek o takim rozmiarze waży mniej niż trzy i pół grama, a tak naprawdę to powinien ważyć bliżej, bliżej pięciu, to po prostu nie kupujcie takiej biżuterii, bo szkoda na to wydawać pieniądze. Ja wiem, że kusi niska cena, ale to nie chodzi o to, żeby zapłacić mniej, bo jak chcecie zapłacić mniej, to kupcie sobie granulat złoty, wtedy będzie taniej o robociznę. A jeżeli chcecie mieć wyrób, którym się będziecie przez długi okres czasu cieszyć, to po prostu kupcie wyrób taki, który ma jakikolwiek sens i jeszcze najlepiej zainteresować się tym, czy wyrób jest wykonany z białego złota, czy jest rodowany. Bo jeżeli chcecie mieć z białego złota wyrób, to po prostu kupcie z białego złota, a nie z żółtego rodowany, dlatego że białe złoto ma lepsze właściwości mechaniczne niż złoto żółte.
Oczywiście nikogo nie straszę, bo w komentarzach pojawiają się takie, że ja kogoś straszę. Nie, nie straszę, po prostu bądźcie rozsądni. Jeżeli kupujecie biżuterię, to tylko taką, z którą będziecie mogli, e, której, którą będziecie mogli przez długi okres czasu użytkować i którą się będziecie mogli długo cieszyć. Bo nic chyba bardziej nie stresuje niż założenie pierścionka raz czy dwa razy i zniszczenie go w czasie naciskania klamki albo podnoszenia krzesła, czy tam odsuwania krzesła w restauracji.